Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj taki transformator. Jak ktoś śledzi kanał, to wyciągnąłem go z tej maszyny z gabinetu ginekologicznego. Było to U S G i tam w zasilaniu takie trawko. No, nie wiem, dziesięć dwanaście kilo, tak mi się wydaje. No jest tego trochę, zaraz zważymy i zobaczymy sobie, ile z takiego malucha jesteśmy w stanie odzyskać miedzi. Ja stawiam na jakieś około trzy kilo, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale takiego jeszcze nie miałem, więc to tylko moje przypuszczenia. Dobra, biorę wagę i sprawdzamy. Wagę mamy przygotowaną, jak zwykle złotóweczka, trzynaście kilo dwanaście gram, co daje nam z trzynaście złotych i jeden grosz. A więc całkiem, całkiem fajnie. No i bierzemy się za demontaż. Ktoś wspaniały zamiast dziesiątki powstawiał tutaj jedenastki, ale raczej to problemem też nie będzie. Jedziemy. Śruby odkręcone.
Już miałem mówić, że będzie przerąbane, ale powiem wam, że to taki dosyć spo- spokojny pacjent. Bardzo fajnie i szybko to idzie. Co jakiś czas trzeba go delikatnie wzruszyć i rozkleić. Więc naprawdę nie jest źle. Dobra, ja sobie rozbieram.
Nie było źle. Szło to, szło to w miarę fajnie. Ale obawiam się, że z wynikiem się przestrzeliłem, że trzech kilo nie będzie. Sprzątam ten bajzel i bierzemy się za to. Zobaczymy, co dalej. Szybko sprawdzimy sobie, <clears throat> przepraszam, ile mamy odpadu, bo bardzo to mnie ciekawi. dziesięć kilo osiemset siedemdziesiąt sześć gram. No a więc trzech kilo na pewno nie będzie, więc coś bliżej półtora. Może trochę po, powyżej półtora kilograma. Dobra, rozbieramy kolejną część. I dobra, papier trzeba wyciąć i rozbijanko. O, to jeszcze sporo papieru będzie. To jednak nie będzie tak fajny zarobek, jak mi się wydawało.
Bo tu jeszcze będzie sporo śmiecia. No ale jak już jest, to trzeba go rozebrać. No i teraz dopiero nam się pokazuje ruda. A więc będzie odwijanie. No i żeby was nie zanudzać, nie pokazuję całego, ja tak sobie po prostu kręcę. Dosyć fajnie to idzie. Jak to się mówi, żmudna praca, ale idzie. Nie trzeba się jakoś tam szarpać ani nic. Po trochę, po trochę. Tu mam taką już ładną wiązkę, tu mam kolejną. Tu mam kolejne dwie mniejsze. I widzimy się, jak to wszystko odwinę. Bo nie ma sensu pokazywać. Staram się szanować wasz czas i swój też, ale wasz przede wszystkim. Nie ma sensu, żebym wam pokazywał, jak przez dziesięć minut odwijam i odwijam drut. Dobra, pracę zakończyłem. Waga na stół. Ceny posprawdzane. Przeniosę was trochę tutaj bliżej. Złotóweczka.
Tu będzie wynik trochę przekłamany przez torbę. Pewnie nie za dużo, ale delikatnie może być przekłamany. Ale nie mam jakiegoś pojemnika, żeby tak dużego, żeby wytarować. To jest tak, dziesięć kilo osiemset siedemdziesiąt cztery gramy, co daje nam dziesięć złotych osiemdziesiąt siedem groszy. Oprócz stali i miedzi nie było nic. Miedzi troszkę wyszło. Będzie trochę ponad półtora kilo, a nawet bliżej dwóch. Super. Sporo, sporo papierów, jakiejś folii i tak dalej. I dlatego jest tego mniej. Ale i tak jest super, jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery gramy. W tej chwili miedź mix trzydzieści cztery sześćdziesiąt, co daje nam sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć. Dodajemy i mamy siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dwa, gdzie przy starcie mieliśmy trzynaście złotych. Wynik moim zdaniem mega. Naprawdę bardzo fajnie, fajna zabawa. Troszkę odwijania. I tak jak żeście widzieli, prawie osiemdziesiąt złotych do przodu. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć!